Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo pełna łaski.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was, drogie dzieci, witam Was, drodzy rodzice, na kolejnym naszym spotkaniu różańcowym pod hasłem widzimy się z naszym boskim tatą, tatusiem, naszym ojcem, który jest w niebie, ale też z naszą boską mamusią, Maryją. I przed jej oblicze chcemy złożyć, jak już mówiliśmy wczoraj, kolejny bukiet z róż. Chcemy złożyć dziesiątkę różańca, będziemy wspólnie się modlić i będziemy właśnie w tych różańcach pięknie uczestniczyć. Dlatego weźcie do ręki swój różaniec, byśmy byli gotowi złożyć te róże Panu Bogu i Matce Bożej. No to zaczynamy. Dzisiaj, we wtorek, rozważamy tajemnice bolesne, które mówią o życiu Pana Jezusa, który był Jego męką i śmiercią dla naszego zbawienia i życia wiecznego. Jak myślicie, którą tajemnicę wybrałem dzisiaj? O, może jeszcze jakie tajemnice są? Modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu to pierwsza, później biczowanie Pana Jezusa, cierniem ukoronowanie Pana Jezusa, Jego droga krzyżowa, a także śmierć na krzyżu. No i wybrałem dzisiaj tajemnicę czwartą, więc idziemy na naszych różańcach do czwartej dziesiątki i patrzymy na tajemnicę, jak jest droga krzyżowa. Droga krzyżowa to nasze codzienne drogi. Gdy idziemy do szkoły, gdy idziemy do pracy, gdy idziemy do kościoła, idziemy na zakupy, czy w różne inne miejsca, gdziekolwiek się wybieramy, czy do koleżanek, ale wiemy, że na tej drodze towarzyszyć ma nam Pan Jezus, bo na tej drodze z Panem Jezusem, na drodze krzyżowej, idziemy drogą do nieba. A z Panem, bez Pana Boga nigdzie nie dojdziemy, dlatego mają nasze serca być oddane Jemu. I chcemy, żeby prawdziwie na tej drodze wzrastać. Dlatego też polećmy dzisiaj, tak jak wczoraj, pomodlimy się za nasze rodziny, o bezpieczeństwo, o zdrowie, o pokój, o zgodę, żebyśmy mogli wspólnie kroczyć drogami wiary. Módlmy się wspólnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Dziękuję Wam, drogie dzieci, drodzy rodzice, za wspólną modlitwę, za złożenie kolejnego pięknego bukietu z róż Matce Bożej, naszej ukochanej mamie, a także naszemu ojcu, który jest w niebie, naszemu tatusiowi, którzy bardzo się cieszą z naszej wspólnej modlitwy. Zapraszam Was na jutro, będziemy dalej modlić się, prosić o potrzebne dla nas dary i łaski, żebyśmy mogli na drodze świętości wzrastać. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia jutro.